Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. Mecz skomentuje dla Państwa duet Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Zapinamy pasy i lecimy, proszę Państwa. W tym meczu w ramach Division Rivals emocji nie zabraknie. To, co już, Jacku, wiemy na pewno, to to, że czeka nas spotkanie w rozmiarze XXL.
Mają za sobą bardzo dobry okres i chyba liczą, że podtrzymają dobrą passę. Najważniejsze, żeby nie poczuli się zbyt pewni siebie.
Piłkę przejmują rywale. I De Bruyne przy piłce.
Dokończymy później, bo jest groźnie.
Zabrakło komunikacji między podającym a wychodzącym na pozycję. Spalony.
Dobra praca, pani arbiter. Nie puściła tej akcji.
Kane otrzymuje teraz piłkę. Isak! A teraz bramka! Pięknie nam to się zaczyna, proszę Państwa! Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Wilfried Zaha. Udane wejście, akcja przerwana. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Isak! Ależ to teraz wybronił!
Wspaniała interwencja, po prostu klasa światowa.
Bardzo inteligentna gra w obronie. Znowu mają piłkę. Piłka teraz u Salaha. Odegaard! A i słupek! Piłka nadal w grze. Tak jest! Dopisuje sobie teraz drugą bramkę. Nie mają na niego sposobu. Można tylko patrzeć i bić mu zasłużone brawo. 2-0. Gramy dalej.
Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Piłka teraz u Salaha. Z powrotem do Salaha. Tak, proszę Państwa, kolejne trafienie. Mamy 3 bramki przewagi. W tej chwili wynik brzmi 3-0. Odegaard. Zaha. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Strata, muszą uważać. Ładnie, za plecy obrońców. Czy wykorzysta tę okazję? Broni teraz strzał, ma piłkę w rękawicach. Dobrze wiedział, gdzie powinien się znaleźć.
Refleks u bramkarzy jest bardzo istotny, ale podstawą jest dobre ustawienie.
Kevin De Bruyne. Uwaga, będzie okazja! Atak udaremniony, obrońca był na posterunku.
Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki i wynik odzwierciedla ich dominującą pozycję na boisku. Rzeczywiście gra się im tu dziś dobrze i ma... Spójrz, to może być bramka.
Niebezpiecznie, ale bramka nie padnie. Mamy spalonego. Calvert-Lewin. Tak się powinno stopować ataki rywala. Salah. Odegaard w posiadaniu piłki. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek. Wznowienie gry od środka. No cóż, sami Państwo widzicie, jak układa się ten mecz i wynik. A to dopiero pierwsza połowa. Mo Salah. Odegaard. Zaha. Martin Odegaard. Piłka teraz u Salaha. Dobrze przechwycił, świetnie się teraz ustawił. Zabiera rywalowi piłkę, czy będzie okazja? Wilfried Zaha. Piłka teraz u Salaha. Opłaciło się przycisnąć. Co teraz?
Ma wsparcie, by to rozegrać. Ale był czujny, brawo! Nie wrzuca w pole karne. Kane otrzymuje teraz piłkę. I co, mili państwo? To znowu jest bramka! Można stracić rachubę. Rozbijają rywala w pył. Rzadko się zdarza aż taka dominacja. Powiększają przewagę. 5-0. Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką. Czasem, jak widać, się opłaca. Takie podanie nie miało szansy dojść. Piękne podanie, będzie ciekawie. Dopada do piłki Kane. Broni to! Niesamowita parada! Kane otrzymuje teraz piłkę. Wow! To drugie jego trafienie dziś! Wyjątkowo dobrze układa mu się ten mecz. Brawo!
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
A więc pogrom 6-0. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę.